Prezentowany cheat to trzecia już wersja popularnego autopickupa do Metin 2, którego autorem jest Istvan.pl. Dzięki niemu rozgrywka staje się łatwiejsza, gdyż daje on możliwość ustawienia automatycznego podnoszenia wybranych itemów. Jest to bardzo pomocne, gdy chcemy selekcjonować zbierane przedmioty podczas gry z użyciem Xbota. Aby korzystać z tego udogodnienia, należy pobrać paczkę z hackiem, a następnie wypakować ją do folderu z klientem. Obsługa tej aplikacji jest bardzo prosta i intuicyjna. Wystarczy jedynie wybrać itemy, które ma podnosić oraz ustawić dodatkowe informacje o naszym serwerze, czyli adres IP, porty i inne pola z server info. Jak widać, niekiedy nawet tak nieskomplikowane i łatwe w użyciu mechanizmy mogą znacznie poprawić komfort gry. W razie pytań zapraszamy do tematu na MPC Forum. Link znajdziecie w opisie filmu.